Pierwsza wojna światowa kojarzy nam się przede wszystkim z wojną pozycyjną, z piekłem okopów. I w związku z tym, kiedy pojawia się jakakolwiek gra planszowa traktująca I wojnie światowej, to pierwsze, czego szukamy, to okopy, to sposób, w jaki została oddana ta wojna pozycyjna, przede wszystkim kojarząca się z frontem zachodnim. I jeżeli ktoś planuje wydać grę o I wojnie światowej, to czy można wpaść na lepszy tytuł od The Longest Trench, najdłuższy okop? Wydaje mi się, że akurat taki tytuł automatycznie przywołuje skojarzenia z I wojną światową. I dzisiaj gra nosząca właśnie ten tytuł. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj czas na kolejny unboxing. Chciałbym bowiem wspólnie z Wami otworzyć pudełko z grą traktującą o I wojnie światowej, a więc o konflikcie, który w mojej hierarchii zainteresowania zajmuje absolutnie jedno z najwyższych miejsc. Chciałbym bowiem otworzyć razem z Wami pudełko z grą pod tytułem The Longest Trench. The Longest Trench, najdłuższy okop, to gra wydana przez Udo Grebe Gamedesign w 2022 roku. Grę zaprojektowali Arno Meisen oraz Frédéric Momerson, czy też Frédéric Momerson. Gra przeznaczona jest dla 2 do 4 graczy w wieku 14 lat lub więcej, a czas pojedynczej partii wyniesie od 60 do 120 minut. Gra była ufundowana na Kickstarterze i Udo Grebe Gamedesign prowadziło tę kampanię, mając na celu zebranie kwoty 3000 euro. Finalnie projekt zamknął się kwotą 8171 euro, a projekt wsparło 292 backerów. Czyli dla wszystkich tych, którzy śledzą wielkie kickstarterowe kampanie, można byłoby powiedzieć kropla w morzu. To w porównaniu do wielkich projektów, które są fundowane na Kickstarterze, są wartości niemalże pomijalne. Natomiast trzeba zawsze brać pod uwagę to, że rozmawiamy o zupełnie innym kalibrze gry. To nie jest wielki kickstarterowy projekt. To nie jest gra wypchana po brzegi komponentami takimi jak figurki, jak różnego rodzaju planszetki. To jest mała gra wojenna. Mała gra zamknięta w małym pudle, zawierająca w zasadzie dwie talie kart, planszetkę, kilka kostek.
Dzisiaj te komponenty chciałbym wspólnie z Wami obejrzeć. Ważna informacja. Mówiąc o tym wszystkim, o tym, że to jest mała gra wojenna, o tym, że nie ma co porównywać jej do dużych projektów, nie twierdzę, że jest to gra słabsza. Bo bardzo często w ostatnim czasie na Kickstarterze mamy do czynienia po prostu z przerostem formy nad treścią. Dorzucanie absolutnie niepotrzebnych figurek, rozszerzeń, w której tak nigdy nikt nie zagra, jest dzisiaj na porządku dziennym. Projektów pasjonackich, takich, które są oparte na fajnym pomyśle, które nie zawierają masy różnych komponentów, w dalszym ciągu na Kickstarterze jest sporo. Pytanie, czy ta konkretna gra, a więc The Longest Trench, faktycznie wpisuje się w ten trend. O tym przekonam się dopiero grając w grę, a dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami po prostu otworzyć pudełko i zobaczyć, co w nim się znajduje. W związku z tym, nie przedłużając już, zapraszam teraz do obejrzenia zawartości pudła z tą grą. Poniżej wydana przez Udo Grebe Gamedesign gra The Longest Trench – Famous Battles of World War I. Dosyć interesująca, klimatyczna okładka z wizerunkami żołnierzy. Na pierwszym planie widać, że mamy niemieckich żołnierzy i gdzieś w tle przedzierających się przez mgłę lub być może przez dym spowodowany przez jakiś gaz, żołnierze atakujący pozycje niemieckie, przedzierające się przez zasieki. Patrząc na tę okładkę, szczerze mówiąc, widzę scenarię z I wojny światowej, widzę też kikuty drzew, widzę gdzieś tam lecący granat, choć to jest granat ten bardziej popularny w mass mediach, a mniej popularny w rzeczywistości. Ale patrząc na tę okładkę, zdecydowanie przywodzi mi to na myśl pierwszą wojnę światową. Po drugiej stronie pudła znajdziemy z kolei opis tego, o czym traktuje gra, a więc metryczka mówiąca nam o tym, że The Longest Trench jest grą, w którą zagramy w gronie 2 do 4 osób. Czas pojedynczej partii wyniesie od 30 do 120 minut, a minimalny wiek gracza został wyceniony na 14 lat. Wzorem tego, co serwuje część innych wydawnictw, mamy też dwa tory złożoności, gdzie jak widać The Longest Trench został oceniony na 1 w skali od 1 do 9. Przydatność do rozgrywki solo również na tym samym poziomie, czyli jest to gra, w którą co do zasady solo po prostu nie zagramy. Mamy również opis komponentów, mamy skrótowy opis tego, o czym traktuje gra, z informacją o tym, że The Longest Trench odtwarza przebieg I wojny światowej w serii historycznych lądowych oraz morskich bitew. Mamy także możliwość rzucenia okiem na część komponentów. Teraz otwieram pudełko i chciałbym sprawdzić, jak te komponenty wyglądają w praktyce.
The Longest Trench prezentuje się w ten oto sposób. Otwierając pudełko widać więc, że hula po nim trochę powietrza, nie ma żadnej wypraski, w której później można byłoby te komponenty włożyć, więc mamy troszkę elementów, które będą w woreczku strunowym i dwie talie kart, choć być może jest to jedna wspólna talia kart, po prostu umiejscowiona pierwotnie w dwóch różnych stosach. Odnośnie do tego, co mamy w woreczku strunowym, to otrzymujemy kilka sześciennych kostek, 3 czarne i 3 białe, jak zakładam po 3 dla każdej strony. To są kostki drewniane, kostki, na których mamy kilka różnych symboli. Mamy w związku z tym na przykład artylerię z dwójką, mamy szóstkę, mamy piątkę, mamy artylerię z jedynką, artylerię z czwórką i artylerię z trójką, a więc kilka różnych wyników. Na stronie na kostce białej natomiast dokładnie to samo, z tym, że w białej tonacji kolorystycznej. No i biała kostka chyba trochę lepiej widoczna z daleka, jeśli chodzi o porównanie tego, co na niej jest, ale tu nie ma naprawdę czego się przyczepiać. Dwa znaczniki, a więc mamy drewniany żółty i czerwony znacznik, tu raczej nie ma za bardzo o czym opowiadać. Jest natomiast o czym opowiadać, kiedy zajrzymy już do kart. Karty, jak wcześniej wspomniałem, będą elementem, który będzie podstawowym komponentem całej gry i będą one napędzać rozgrywkę. Dzięki nim odtwarzać będziemy przebieg historycznych bitew. I teraz zajrzyjmy do tego, jak te karty się prezentują. Pierwsza karta, jaką widać, to Armia Osmańska, Ottoman Infantry, piechota osmańska. I na tych kartach znajdziemy wartość liczbową. Znajdziemy także informację mówiącą nam o tym, do której z nacji przynależy dana karta, w tym przypadku do państw centralnych. Mamy również numer porządkowy karty i mamy dodatkowo jeszcze modyfikator oraz kilka dodatkowych informacji, jak zakładam, mówiących o tym, kiedy taka karta może być wykorzystana, więc w którym roku i w którym kwartale, bo gra podzielona będzie na lata i na kwartały. I tak część z tych kart, jak widzicie, będzie mogła być wykorzystana w innych momentach wojny od pozostałych. Mamy niemiecką piechotę, mamy także austro-węgierską piechotę, jeszcze jedną niemiecką piechotę, ale z początku wojny, Early War.
Mamy też bardzo mocną niemiecką piechotę. Więc to są wszystko armie. Później mamy kartę specjalną, Kaiser Wilhelm II. In case you win the next battle, you get one extra victory point. Ok, Erich von Falkenheim, Paul von Hindenburg, a więc również historyczne postacie. Erich von Ludendorff. No i później mamy dym, okopy, czyli karty wsparcia. Mamy granaty, mamy karabin maszynowy, mamy nawet Manfreda von Richthofena, a więc Czerwonego Barona, Headquarters Plans i mamy też karty nawodne, te mają niebieski pasek, a więc na przykład flota, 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 flota. Później mamy znowu karty wsparcia, moździerz, bagnety, rosyjska rewolucja, zmęczenie wojną, Mustafa Kemal, wojna podwodna. Mamy też akcenty dotyczące wojny toczonej w innych regionach świata, więc na przykład wojna toczona w niemieckiej Afryce Wschodniej, Kaiser Franz Józef, Observation Balloon, Mata Hari. Mamy też piechotę bułgarską, super, że się tutaj znaleźli także Bułgarzy, korpusy alpejskie, Landsturm, Russian Infantry. Zobaczmy jeszcze na koszulkę. Tak wygląda rewers karty, więc będziemy mieć do czynienia z dwoma taliami. Tak wygląda talia państw centralnych. Natomiast w tym konkretnym stosie znalazła się jedna karta przynależna do aliantów. Tak wygląda z kolei rewers karty alianckiej. Dla porównania tak prezentują się obydwa rewersy. Dobrze będzie je odróżniać, bo nie dość, że inna tonacja kolorystyczna, oczywiście inne umundurowanie, inne siły przedstawione na zdjęciu, to jeszcze pomoc w postaci flag, a jakby tego było mało, to te flagi są też zlokalizowane po innych stronach karty. Więc tu ryzyka pomyłki moim zdaniem nie ma absolutnie żadnego. Drugi stos, w którym, jak zakładam, znajdziemy karty alianckie, ale też pewnie jakieś dodatkowe karty funkcyjne lub karty pomocy. Od razu sprawdzam. Więc mamy faktycznie kontynuację kart alianckich. Rosyjska piechota, włoska piechota, więc są też Włosi. Są też Belgowie, Francuzi rzecz jasna, z różnymi siłami, z różnymi latami możliwości wykorzystania. Są też Brytyjczycy. No i te karty będą w różnych nominałach, więc mamy też Amerykanów, od razu z grubej rury czwórka, piątka, Mamy też piechotę Anzaku, super, że też taki akcent. Kanadyjczycy, o super, że pomyślano o tym, żeby tę nację również uwzględnić. Karta specjalna Raymond Poincaré, Ferdinand Foch, Douglas Haig, Philippe Pétain, flota, podobnie jak u państw centralnych. No i później mamy różnego rodzaju karty wsparcia, a więc bagnety czołgi, moździerz, czy też drut kolczasty, René Fonck, a więc odpowiednik Manfreda von Richthofena, granaty. Te karty już były. Henry Rawlinson, Women at Work, blokada. Mamy Lawrence'a z Arabii, Joseph Papajoffre, Edith Cavell, miny, rumuńska piechota, więc mamy i Rumunów, Colonial Infantry, British Expeditionary Force, mamy więc BEF, Recon Flight, te karty już były, wojna w Serbii i na końcu dwie karty pomocy z podsumowaniem tego, jak wygląda przebieg bitwy, a z drugiej strony dokładnie to samo, czyli te karty są dwustronne, zawierają po prostu te same informacje, nie ma znaczenia, z której strony z nich będziemy korzystać. Odnośnie do samych kart i ich jakości, karty powiedziałbym ok, to nie jest jakaś najwyższa jakość. Jak widzicie, lekko połyskujące, ale one nie są powleczone jakąś szczególną warstwą ochronną. One się będą dosyć łatwo odkształcać, co widać już po tym bardzo krótkim teście. Jednocześnie ładnie zaokrąglone, to trzeba docenić, ale też dosyć śliskie, więc to może być problematyczne. One będą bardzo mocno jeździć, chodzić. Powiedziałbym, że ok, ale bez rewelacji. Nie podoba mi się też za bardzo ten pomysł z blurem, który został nałożony na karty, bo to są wszystko historyczne zdjęcia, więc nie widziałem absolutnie żadnego, nie widzę żadnego absolutnie problemu w tym, żeby wykorzystać oryginalne fotografie, być może trochę podbite kolorystycznie, a tu mamy do czynienia z tym rozmazaniem i no, ja szczerze powiedziawszy nie jestem wielkim fanem tego typu kreski lub w zasadzie filtra, ale cóż, taki był wybór wydawcy. Kolejne elementy to instrukcja. Tak wyglądają zasady do gry The Longest Trench i to nie będą jakieś szczególnie skomplikowane zasady. Mamy więc spis treści na pierwszej stronie. Jak widać, jest to instrukcja licząca 15, czyli łącznie z ostatnią stroną 16 stron. Mamy opis komponentów, tego jak czytać karty, później mamy też sekwencję tury, sekwencję poszczególnych bitew, przykłady, bardzo dużo graficznych przykładów i super, bo dzięki temu to się będzie o wiele lepiej czytać. Mamy też przykład rozstrzygnięcia bitwy, później jeszcze notatki, komentarz autora. Super, bo dzięki temu też będzie się lepiej czytać. I mamy też fotografię samych designerów, Frederic Moyersoen i Arno Mason. Tak oto prezentują się w uniformach z epoki. Na końcu zdaje się, że dokładnie to samo podsumowanie, które mamy także na karcie pomocy. Ostatnim komponentem jest plansza, na której toczona będzie rozgrywka. To jest plansza tekturowa. Jak widzicie, zwykła tektura z nadrukiem. Plansza, która będzie się niesamowicie odkształcać. Trzeba będzie ją doprowadzić do stanu płaskiego, żeby móc spokojnie grać. No i to jest plansza, na której znajdziemy kilka różnych rzeczy. Znajdziemy po pierwsze u góry tor tur, więc odmierzać będziemy poszczególne tury, odmierzać będziemy poszczególne rundy. Choć w zasadzie nie, tu nie będziemy odmierzać rund. To jest tor zwycięstwa. To jest tor, gdzie będą, zdaje się, umiejscawiane znaczniki i będą one wędrować w odpowiednich kierunkach. Więc w zależności od tego, kto ma przewagę, to ta karta pewnie, te znaczniki pewnie będą wędrować w odpowiednim kierunku. No i mamy stan początkowy, który też mówi nam o tym, że jeśli tu zakończy rozgrywkę znacznik, to gra kończy się remisem. Mamy małe zwycięstwo, znaczące zwycięstwo, całkowite zwycięstwo, jeśli któryś z tych znaczników powędruje do końca toru. Jednocześnie mamy następnie bitwy, bo gra będzie toczona na przestrzeni kolejnych lat i istotą będzie rozgrywanie bitew. Mamy więc inwazję Belgii, mamy Tannenberg, Marnę, wyścig do morza, później mamy Doggerbank, a więc także bitwę morską, mamy Jeziora Mazurskie, Gallipoli, mamy Isonzo, Verdun, Jutlandię, ofensywę Brusiłowa, Sommę, ofensywę Nivela, Passchendaele, Caporetto, Cambrai, Kaiserschlacht, Piawę. Następnie mamy też Megiddo oraz finałowe alianckie ofensywy od sierpnia do listopada 1918 roku. I tak oto na przestrzeni wszystkich tych bitew będzie rozstrzygane starcie, będą rozstrzygane losy wojny. Grając poszczególne bitwy będziemy przemieszczać, jak zakładam, jeden z tych dwóch znaczników. Jeden będzie w związku z tym do oznakowywania aktualnego stanu zwycięstwa, drugi pewnie do oznakowywania aktualnej bitwy. To można bardzo szybko sprawdzić, zerkając do instrukcji, gdzie mamy spis komponentów. I otóż spis komponentów nie mówi nam dokładnie, gdzie który jest używany, ale na pewno w Game Setupie będzie Place the yellow token into the box in the center of the victory points track above start, a red token in the first battlefield, więc już mamy odpowiedź. Czerwony znacznik będzie używany do oznakowywania aktualnej bitwy, żółty będzie oznakowywany do ustalania, jak wygląda aktualny stan wojny, więc ten znacznik będzie wędrować w jedną lub drugą stronę, w zależności od tego, kto tych punktów po prostu więcej zebrał. Tak wygląda komplet komponentów składających się na wydaną przez Udo Grebe Gamedesign grę The Longest Trench. Zapraszam teraz do szybkiego podsumowania. Czas na pierwsze uwagi, pierwsze przemyślenia po otwarciu pudła z tym tytułem.
The Longest Trench to gra, która zainteresowała mnie z uwagi na dwie rzeczy. Po pierwsze, jest to gra traktująca o, jak powiedziałem na początku filmu, jednym z moich ulubionych okresów historii, czyli o I wojnie światowej. Po drugie, zainteresował mnie mocno fakt, że to jest gra, która wydaje się na pierwszy rzut oka dosyć prosta do zagrania, a jednocześnie traktująca o I wojnie światowej w skali strategicznej. Bo to nie jest gra skupiająca się na walce w okopach, to nie jest gra skupiająca się na rozstrzyganiu, na odtworzeniu jakiejś jednej specyficznej bitwy lub kampanii. To jest gra, która w założeniu pozwala na odtworzenie całego przebiegu konfliktu z lat 14-18. I to w przystępnym czasie, bo mniej więcej 60-90 minut z wykorzystaniem talii kart. Samo założenie bardzo mi się podoba i jednocześnie patrząc na to, jak te karty wyglądają, widzę, że sama mechanika nie będzie jakoś mocno skomplikowana. Pytanie, jak to będzie funkcjonować w praktyce, ale niewątpliwie to, co mi się podoba po tym pierwszym kontakcie z grą, to jest to, że mamy do czynienia z przemyceniem do niej mimo wszystko sporo smaczków, sporej liczby smaczków, które wprost powodują, że mamy skojarzenia z pierwszą wojną światową. Mamy więc oczywiście armię wszystkich największych graczy, ale mamy też postacie historyczne. Mamy Joffra, mamy Hindenburga, mamy Mata Hari, mamy różnego rodzaju inne wydarzenia, które kojarzą nam się z pierwszą wojną światową, które sprawiają, że grając w tę grę, mam nadzieję, będziemy mieć poczucie grania w grę o I wojnie światowej. Nieco mniej podoba mi się estetyka kart i powiedziałem już o tym, kiedy o nich rozmawiałem z Wami w trakcie tego materiału. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem takiego blura, takiego rozmazania. Wolałbym, żeby to były kolorowe ilustracje albo nawet fotografie stylizowane na ilustracje, ale dosyć czytelne, a nie rozmazane typu mozaika, bo to nie do końca odpowiada temu, co chciałbym widzieć na kartach. Ale myślę, że to nie będzie miało większego znaczenia, bo przede wszystkim będę patrzył na grę z punktu widzenia mechanicznego. A tu podoba mi się bardzo to założenie możliwości rozegrania w sposób strategiczny całej wojny. Założenie jest takie, że na tej planszy, na której mamy wyszczególnione pola, 4 per rok, mamy co do zasady najważniejsze wydarzenia, jakie działy się w tym okresie. I można byłoby polemizować, czy na pewno te wydarzenia, czy też ich rozstrzygnięcie spowodowałoby, że wojna ulegnie zakończeniu na rzecz jednej czy drugiej strony. Ale z drugiej strony to były też elementy na tyle, wydarzenia na tyle istotne, że nie sposób jest kwestionować ich roli dla finalnego rozstrzygnięcia II wojny światowej. Więc wydaje mi się, że dopiero po zagraniu w grę będę w stanie powiedzieć, jak to mechaniczne podejście do odtworzenia tego całego bardzo skomplikowanego konfliktu wyszło. Czy ten sposób uproszczenia i założenie, że można odtworzyć pierwszą wojnę z wykorzystaniem dwóch talii kart, faktycznie trzyma się kupy. Na razie wygląda to bardzo interesująco i bardzo intrygująco, więc w najbliższym czasie po ograniu gry oczywiście podzielę się z Wami także opinią na temat tego, jak ta gra po prostu funkcjonuje mechanicznie.
To był unboxing gry The Longest Trench wydanej przez Udo Grebe Gamedesign. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Zajrzyjcie również na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.